To już przygotowany po tym odcinku będzie.
Każda planeta naszej galaktyki posiada pokłady magicznej energii zwanej fluksem. Tutaj, na Akilianie, mówimy na nią
Odcinek 22. Brakujące ogniwo.
Ale jazda! Jesteśmy w finale! W finale! Wiesz, co to znaczy? Sam w to nie wierzyłem. Miałeś rację, D'Jok. To musi być przeznaczenie. Wygramy ten puchar, koleś. Hej! Widzę, że też się bardzo cieszysz.
Micro Ice, muszę ci coś powiedzieć.
No więc?
Black Bones jest moim ojcem.
Ta, jasne. A ja się nazywam Marysia. Mam trójkę dzieci, psa i uwielbiam rozwiązywać krzyżówki.
A na Twitchu nick Robert Lewandowski.
Sonny Black Bones naprawdę jest moim ojcem.
Albo jego fan.
Jak to? Mówisz serio? Od kiedy o tym wiesz?
Od 3 dni.
3 dni! I dopiero teraz mi o tym mówisz.
Ponieważ mieliśmy inne sprawy na głowie.
Zaraz, zaraz. Powoli zaczynam rozumieć. Zauważyłem kiedyś u Soniego identyczną bransoletkę. Wiedziałem, że mi nie odbiło. Przynajmniej nie w 100%. Rany, więc to prawda. Jej, nie mogę w to uwierzyć. Jesteśmy w finale, a mój przyjaciel jest synem najlepszego z piratów. Nie złość się na mnie. Muszę się uspokoić. Idę pod prysznic.
Oho, <laughs> chyba będzie uspokajany. Dziękuję, smutny koksu.
Micro Ice, możesz zobaczyć, kto to?
Te szlafroki są super. Zobacz, jak w nim wyglądam. Zabójczo, nie? D'Jok? D'Jok?
Zdejmij już te kajdanki.
Zdejmiemy je, kiedy przyjdzie na to pora.
Wyluzuj, Sonny. Monitorujemy dokładnie całą galaktykę. Gdyby ktoś nas ścigał, wiedzielibyśmy o tym.
Chodźcie tu szybko!
Black Bones, jeśli twój syn jest coś dla ciebie wart, przynieś, wiesz co, do miejsca, z którego uwolniłeś Klampa. Jeśli tego nie zrobisz, zaczniemy działać.
Odtwarzają to od minuty.
Hej, pojawił się obraz!
O nie. D'Jok! Ach, to dranie. Ach, musimy zawrócić.
Ale to szaleństwo. Nie oddawaj Metafluxa. I tak nie uwolnią twojego syna. Zbyt wiele mamy do stracenia. To jest pułapka, Sonny.
Musimy zawrócić.
Przepraszam, Sonny. Nie mogłem ci na to pozwolić.
A to zdrajca.
Naprawdę sądzisz, że Black Bones odda Metafluxa?
Poprzednio stracił żonę. Nie zaryzykuje życia swojego syna.
Jesteś tego pewny?
To się nazywa doświadczenie. Widzisz, Baldwin, dobrze znam Black Bonesa. Zanim stał się piratem, był naukowcem. Wie, że wszystkie zdarzenia dzieją się według pewnych reguł, a reguły wyznaczam tu ja. Jestem pewien, że doskonale o tym pamiętasz, Baldwin. A więc bądź uprzejmy, nigdy więcej mi się nie sprzeciwiać! Czy wyraziłem się jasno, czy może także chcesz doświadczyć tego na własnej skórze?
Ależ skąd? Ma pan całkowitą rację.
Wypuśćcie mnie! Wypuśćcie! Wypuśćcie mnie stąd!
Corso, wypuść mnie! Muszę iść! Muszę ocalić syna! Corso, D'Jok to mój syn! Mój syn!
Oto cyklopy, aroganckie potwory powalające przeciwników jednym tylko spojrzeniem. Bez trudu odpierają zmasowane ataki drużyny Shadowsów, obrońców tytułu i faworytów turnieju.
Krasnale.
Nie przegapcie drugiego półfinału Pucharu Galactik Football. Kto będzie walczył w finale przeciwko Snow Kidsom? Odpowiedź poznamy już wkrótce.
Co?
Mecz oglądają Państwo dzięki Technoidowi.
Głodny jestem!
Czego chcesz?
Życzyć ci szczęścia.
Jesteśmy najlepsi i nie potrzebujemy szczęścia.
Czasem się przydaje.
Na pewno nie mnie, a tym bardziej od ciebie. Mam już twojego najlepszego zawodnika, Sineda. Teraz sprzątnę ci sprzed nosa wymarzony puchar.
Artegor, dajmy już sobie spokój z tymi kłótniami. Byliśmy przyjaciółmi.
Byliśmy, ale wolałeś zostać moim wrogiem. I zrobię wszystko, żebyś za to zapłacił. Wszystko, co w mojej mocy, Arch.
Wracamy na drugą połowę meczu Shadowsi kontra Cyklopy. Do tej pory żadnej z drużyn nie udało się strzelić gola. Ale spójrzmy, bo przy piłce jest Arch. Wygląda na to, że zdecydował się na samotny atak. Obrona Cyklopów wyczuła zagrożenie i stara się odciąć Archa, zanim zdąży oddać strzał. Tak! Arch bez trudu mija jednego po drugim. Jest bardzo zdeterminowany. Spójrzcie państwo, Arch to prawdziwa maszyna do przejmowania piłek. Przeciwnik nie ma szans. Zaraz, co się dzieje? Arch nagle stracił całą energię.
A to nie V.
Artegor, nie dam rady.
Dym go pochłonął.
Smog mi szkodzi. Musimy przestać.
O czym ty mówisz? Jeszcze nigdy tak dobrze nie graliśmy. Przejdziemy do historii rozgrywek.
Nie chcę. Nie za taką cenę.
Nie zawiedź mnie, Arch! Nie zawiedź mnie! Nie zawiedź mnie, Arch!
Tak? Micro Ice, wejdź. Coś się stało?
Nie wiem, nie jestem pewien. Wieczorem siedzieliśmy z D'Jokiem w pokoju. Gdy brałem prysznic, D'Jok wyszedł. Pomyślałem, że na chwilę. Poszedłem spać, ale do tej pory nie wrócił.
Musi być jakieś wyjaśnienie. Jestem pewny, że nie ma się o co martwić.
To właśnie sobie powtarzam. Tylko że znalazłem w holu przy naszych drzwiach to. Jego bransoletka na szczęście. Nigdzie się bez niej nie rusza.
Zajmę się tym. Na razie nie mów nic kolegom. Po co ich niepotrzebnie martwić?
Tak jest, rozumiem.
Wolałeś zostać moim wrogiem. Teraz zrobię wszystko, żebyś za to zapłacił. Wszystko, co w mojej mocy, Arch.
Ty tego nie zrobiłeś, Artegor.
Czy myślę, że kosmici istnieją? Możliwe.
Proszę, powiedz, że to nie ty.
Artie, przestań o tym myśleć, jasne?
Jasne.
Czemu tak na mnie patrzycie? Nie miałem innego wyboru.
Corso, szybko!
Ha!
To droga do ładowni. Nie mógł uciec daleko, chyba że... Hej, Sony! Otwórz drzwi, Sony!
Ale ograł.
Dajcie mi szansę. Wszystko wam wyjaśnię. Tu chodzi o mojego syna.
Na co jeszcze czekasz? Na specjalne zaproszenie? Otwórz drzwi! Powiedziałem, otwórz te przeklęte drzwi! Ach, czy wy oszaleliście?
Dzięki, Tofiko.
Ach, co za głupcy! Jesteście zadowoleni? Przez was straciliśmy kapitana.
Czy wiem, dlaczego Sony jest wkurwiony? Pewnie ma zły dzień.
Trwa nadal pierwsza połowa. Już niedługo dowiemy się, kto oprócz Snow Kidsów wystąpi w finale Pucharu Galactik Football. Drużyny Shadowsów i Cyklopów prezentują dwa różne style gry, dwie zupełnie różne koncepcje. Która okaże się lepsza?
Wykrzyknik.
Pajacyk. <laughs> One ledwie biegają. Albo i oni. Ale ekipa.
Nie jest to co prawda tak ciekawe spotkanie jak mecz pomiędzy Technoidem a Snow Kidsami, ale nie uprzedzajmy faktów. Tegoroczny puchar jest pełen niespodzianek.
Jej, widzieliście to? Nie mam ochoty spotkać się z żadną z tych drużyn.
Zawsze możesz się wycofać.
Damy radę. Wystarczy podawać celnie z pierwszej piłki.
A co z D'Jokiem? Nie przyjdzie?
D'Jok? Nie. Poszedł rozejrzeć się na stadion.
To znaczy, nie chciał obejrzeć meczu?
A co ja mam do tego? To jego sprawa. Nie jesteśmy małżeństwem.
D'Jok co prawda nie ma gustu, ale z tobą ślubu by nie wziął.
Ja w sumie też nie mam ochoty oglądać tego meczu. Na razie.
Myślałem, że ma większe poczucie humoru.
Micro Ice, zaczekaj! Co się dzieje?
Nic, jestem po prostu trochę zmęczony.
Micro Ice?
Chodzi o D'Joka. On zniknął.
Zniknął?
Tak. Wczoraj. Miałem nikomu nie mówić.
Musiało zdarzyć się coś złego. Czuję to.
Jej, przejęłaś się bardziej niż ja. Może się w nim zakochałaś? To niemożliwe. Ja jestem lepszy. Powinnaś wybrać mnie, nie jego. Ja powinienem być synem Soniego, nie on.
Ja mam dłużej suba, ja powinienem być modem.
Nie wiem czemu, ale boję się, że teraz ona zwariuje na jego punkcie.
Blaylock ma rację. Jesteś sentymentalny, Black Bones.
Daj z siebie wszystko, Sinet. Musisz strzelić. Zrób to teraz!
Nie będzie Obradina.
Niesamowite, widzieliście?
Hipnoza? <laughs> Cwane krasnale.
Sinet, nie patrz w jego oko!
Halo, obrońcy?
Nie!
Co za akcja i co za obrona! To niesamowite, jak długo cyklopy wytrzymują ataki Shadowsów.
Halo?
Są wyczerpani. Przerwa niewiele im pomoże.
Arch? Nie możesz wytrzymać beze mnie?
Gdzie jest D'Jok?
D'Jok? A niby skąd ja miałbym to wiedzieć?
O, witam Czesława Niemena.
Artegor, spójrz mi w oczy. Powiedz, że nic mu nie zrobiłeś.
Zrobię wszystko, żeby cię pokonać, ale wbrew temu, co sądzisz, zrobię to bez przekrętów.
A?
To będzie proste. Miło było cię spotkać.
Ale to jest zakazane.
Chcesz wygrać czy nie?
Tak, ale...
Według nich niczym się nie różnimy. Pomyślą, że wypoczęliśmy.
On pomoże pokonać cyklopów, a on pomoże mu odnaleźć D'Joka.
Jesteśmy na miejscu.
Tak to widzę. Tu, tu, tu.
Masz mnie, Blaylock. Puść mojego syna.
Chwileczkę, Black Bones, chwileczkę. Najpierw chcę zobaczyć Metafluxa. Nareszcie.
Dlaczego wróciłeś? Nie musiałeś.
Dopiero cię odnalazłem. Nie mogę cię stracić, tak jak twoją matkę.
Dzięki, Kicul. Wszystkiego dobrego i dużo zdrowia życzę.
Proszę, wzruszające.
Puść nas, Blaylock.
100 lat.
Masz czego chciałeś.
Spokojnie, Black Bones. Jesteś mi bardziej potrzebny niż myślisz. Brać go!
No nie, no.
Zdrajca! Obiecałeś!
Dzięki, kliki.
Obiecałem cię puścić. I właśnie to robię. Jednakże, jeśli chcesz jeszcze zobaczyć swojego ojca, musisz być lojalny.
Nie słuchaj go, D'Jok. Nie martw się o mnie. Wydostanę się stąd.
To wręcz niesamowite! Cyklopy przeszły chyba magiczną transformację. Od początku drugiej połowy grają z nowymi siłami, a drużyna Shadowsów ma duże kłopoty, żeby przejść do ofensywy.
Co wy robicie? Powstrzymać ich! Słyszycie?
Co za gol! Co za piękny gol!
Banda nieudaczników!
Powtórzę to, co już raz powiedziałam. Przerwa zmieniła na korzyść drużynę Cyklopów. Nie wiem, czy Shadowsi będą jeszcze w stanie powstrzymać te jednookie stwory.
Co się dzieje? Mecz został przerwany. Zaraz właśnie dostałam wiadomość. Nie! To prawie niemożliwe! Cyklopy zostały wyeliminowane za oszustwo. Są podejrzewani o wymianę wszystkich zawodników podczas przerwy. Nic dziwnego, że byli tacy wypoczęci, ale wstyd!
O kurde.
To niesłychane!
Mam dobre wieści. Jeśli te podejrzenia okażą się prawdą, to wyjdziecie do finału. Podziękuj temu, kto zwrócił na to naszą uwagę. To twój stary przyjaciel, a potem przeciwnik.
Arch? Jesteś pewny? Ha? Niemożliwe.
O, jesteś. Gdzie byłaś?
Tyle, żebyś był zły wystarczająco, Smajluszek.
Przegapiłaś najlepsze. Cyklopy normalnie...
Później, Tran. Micro Ice ma coś do powiedzenia.
Już mówię, D'Jok zniknął.
Co?
Prawdopodobnie został porwany.
To bardzo ciekawe, co mówisz, Micro Ice.
D'Jok?
D'Jok? Ale gdzie byłeś?
Nie mogę ruszyć się bez ciebie? O ile wiem, nie jesteśmy małżeństwem.
Jesteśmy zgodni w tym temacie.
Hahaha, bardzo śmieszne.
Sądzisz, że to zrobi?
Jest sentymentalny jak jego ojciec. Możemy spokojnie na niego liczyć. Jeśli chcesz jeszcze zobaczyć swojego ojca, musisz być lojalny.
Dzięki, Usagi.
Nie słuchaj go, D'Jok. Wydostanę się stąd!
Co mam zrobić?
Zupełnie nic. Spraw tylko, żeby Snow Kidsi przegrali w finale.
Ale...
Jesteś najlepszy. Jeżeli zagrasz źle, nie pokonacie Shadowsów.
Ale to moi przyjaciele. Liczą na mnie. Nie zrobię tego.
W takim razie stracisz swojego ojca. Wybór należy do ciebie.
Jezu. Dzięki, Smajluszek.
Odcinku.
Stepanie.
W finale zobaczymy.